Witajcie, ja jestem Dawid, ale zaraz. Co to jest? To shop. To autokliker. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i tak. Generalnie ludzie, w ostatnim filmiku, jeśli go w ogóle wrzuciłem, mówiłem o, o nowych rzeczach typu no, ogólnie to to zwykły autokliker, no normalny, to zombie kliker,
Od urodzenia. Nie, czekaj, zaraz, to mówisz, że ilu masz braci?
chyba szybciej, to taki świąteczny kliker, to jest też świąteczny, to też i tak.
Siostry to nie?
No dobra, to najnowszy punch i trwa właśnie do drugiego lutego,
Dobra, mogę powiedzieć coś szalonego?
nie, sty- do drugiego stycznia od piątego grudnia do drugiego, o! Yeah! O, odblokowało nam się. E, no i tak. Nagrywam!
Czekaj.
E, generalnie moja siostra przyszła, a ona ma dwa latka, tak. Jeśli coś brzydkiego na jej temat napiszecie, to ja wam po prostu...
Dawid, przestań.
Ja wam po prostu nie odpowiem, ale jak będziecie tacy bebeb, to po prostu ja wam z mojego specjalnego konta, w którym mogę was, e, że tak powiem, e, banować za pisanie takich rzeczy.
Misiu też ogląda. E, przestań, dobrze?
To po prostu bez okoliczności. I proszę was, jeśli jesteście z mojej szkoły, to proszę was, nie piszcie kraina lodu w tle, ty jesteś dziewczynką. Ja jestem chłopak, nie baba. Mogę nawet zrobić dla was challenge, chłop baba challenge. Bo pamiętam, że rok temu koledzy mnie tak wyzwali, ale mnie to nie obchodzi. Okej, to czekajcie, muszę zrobić wentylację.
Tak, w następnym odcinku powiem wam czemu, czemu zrobiłem, gramy na najnowszej wersji Clicker Heroes. Gadaj ty dziadzie! Wiesiek, cicho bądź, ludzie. Mam sąsiada, który jest nieogarnięty, ponieważ siedzi bardzo blisko mnie i mówi, no w sumie to bardzo daleko. Ale nigdy nie piszcie mi, Dawid, jesteś dziewczynką. Bo wtedy mnie to odmotywowuje. Ja ludzie, yy, nieważne. Pewnie byście śmiali się ze mnie. Ale ludzie, a więc
Takich rzeczy, Dawid, nie gadaj. Bo
niektórzy mogą znać moje imię i nazwisko, bo e, ktoś tam napisał moje imię i nazwisko. Nazywam się Dawid, ale nazwiska wam nie powiem, ponieważ jak powiem wam nazwisko,
nie mam nożyczek. Ja miałem nożyczki na dole. A czemu ci bolą łapki? Tata potrzyma.
to wy będziecie pewnie chcieli mnie znaleźć, albo kojarzycie mnie z ze szkoły, to będzie okropne. Okej. Okay. No i tak, shop. Mamy takie oto coś. Możemy kupić jeszcze, tu są bonusy, lecz ja nie chcę, bo ja nie mam w ogóle, ludzie, pieniędzy. Mogę takie oto Hero Soule kupić, których miałem na, w pierwszym sezonie ponad jedenaście, lecz coś tam się zepsuło, ponieważ ja grałem wtedy jeszcze na... Nie znałem w sumie takich rzeczy jak Steam, bo dzisiaj instalowałem Steama. I patrzcie, Steam i Clicker Heroes. To dwie najważniejsze rzeczy chyba.
Proszę, nie, nie zbliżaj się!
Um, a więc pofarmimy trochę. Chciałbym... Okej, okay, to może... I ninja. Bardzo lubię ninja. W sumie parę lat temu miałem, w sumie nadal mam, obsesję na Ninjago. Ninjago! Mm! I ogólnie bałwanki są...
Wiem, że ja go i tak dziś nie pokonam, bo jestem głupi. Dla was jestem wariatem. A jakby to, to ja zmieniłem wersję, ponieważ szuk- postanowiłem znaleźć mi głupie drewno. Okej. Tego gościa sobie kiedyś kupię. A więc to będzie na tyle. Wiem, że dosyć krótki odcinek, lecz gdzieś tak na, pie- na czterdziestej piątej strefie dojdziemy. O, jeszcze jedno. Pokażę wam achievementy. Tak, mamy dziewięć procent. K, B, Q, A. Rozumiem. O, piąty quest for gold. Quest for gold. Kółeczko, buteczko,
No zaraz będzie ta królowa śniegu.
będzie tutaj, tutaj, tutaj.
Ona będzie tutaj różne yy, te...
Ta, one.
Aha, zaraz pójdą, wiesz gdzie, to zaraz pójdą.
Pin, fin, B, Queen Book. Wiem, że dla niektórych, o na przykład to jest okropne, ponieważ ma rogi i wygląda jak szatan, tylko wierzcie mi. Wiem, że Clicker Heroes to nie jest taka baj... Jeszcze jedno. Zamknę się już. Okej. Tutaj będzie jakaś tam strefa, tu jakaś tam, tu jakaś tam. Patrzcie, tu jest zamknięte, tu powoli się otwiera, tu się już otworzyła. Tu się tak bardziej otwiera, tu macki wychodzą, tu trochę bardziej mackowo. Tu jest już dwa razy więcej macek. A tu jakieś dwa procent tego już mam. Okej. A co do statystyk? A. To tak. Ach. No dobra. Zabiłem tyle mopków. Czekajcie. Generalnie tu będzie...
Co?
Zobacz, ładnie śpiewa.
Mam tę moc.
A jakie gwiazdki fajne robi.
Co się mi... E, nie słyszycie tego, że śpiewam? Mam tę moc, mam tę moc. Jak ktokolwiek mi napisze tak, Dawid, jesteś dziewczyną, to e, to znajdę was w szkole i powiem wam cześć tako.
Ładne robi. A ten bałwanek pewnie ożyje.
Nie? Kto się przezywa, ten się tak, na, tak nazywa. Tu będzie sushi, tu jakiś gość, tu, tu leprechaun trochę, tu jakaś Wajana, skarb oceanu, tu jakiś metalonik, tu jakiś king, bo to są generalnie takie osoby, które zostały ostatnio dodane. Tu jakiś gog lub bog, coś tam. Tu jakaś e, Tera.
Ja.
Tu król Midas, którego... Czekajcie. Okej. Okej, to będzie mi tu mówiło, co ja.